Ahoj moi drodzy kapitanowie, ja jestem Andreman i witam was w kolejnym odcinku z serii Pochwal się swoimi bitwami. Dzisiaj was zapraszam na bitwę na okręcie dziewiątego tieru na francuskim pancerniku o nazwie Jean Bart. Usiądźcie sobie wygodnie i odpływamy. Jean Bart to francuski okręt dziewiątego poziomu, premium klasa Richelieu. Pancernik z dużą prędkością i potężną obroną antytorpedową. W trakcie jego ukończenia pod koniec lat czterdziestych otrzymał najnowocześniejsze jak na tamte czasy systemy artylerii przeciwlotniczej, co znacznie zwiększyło obronę tego okrętu. Okręt posiada działa trzysta osiemdziesiąt milimetrów o zasięgu dwudziestu czterech i pół kilometra. Pociski przeciwpancerne zadają obrażenia jedenaście tysięcy dziewięćset, a pociski burząco podpalające pięć tysięcy czterysta z możliwością podpalenia tymi pociskami to trzydzieści sześć procent. Prędkość tego okrętu, moi drodzy, to trzydzieści węzłów. No i oczywiście Jean Bart ma jak na swoją klasę mało tutaj wytrzymałości, bo punkty wytrzymałości tego okrętu sześćdziesiąt dziewięć tysięcy. Moi drodzy, usiądźcie sobie wygodnie. Zapraszam Was, ja oraz kolega z klanu Flota Czarnej Perły, Artilogan, na bitwę na tymże pancerniku. Już na mapie widać, jak cała praktycznie flota idzie tutaj lewą stroną. Flota nieprzy-, nieprzyjacielska. Oczywiście mówię tu o czerwonych. Jeszcze w tym momencie lotniskowiec zrzuca torpedy na Artilogana, na Jean Barta, tego francuskiego pancernika. Okręt premium. Bardzo fajny, sympatyczny ten okręt. Jeżeli z-, popatrzę tu na te pociski, jak one lecą, to niestety rozrzucają się na lewo, na prawo. Jest ten okręt niecelny po, po, od jakiegoś tutaj czasu, ale ta jego artyleria dodatkowa naprawdę robi bardzo duże wrażenie. Artyleria dodatkowa znajduje się praktycznie z tyłu, więc ten okręt, pokazując swój bok, ewentualnie odpływając, to ma swój atut. Słuchajcie, tutaj tej artylerii dodatkowej. To akurat nie jesteśmy w stanie zobaczyć, ile tych dział artylerii dodatkowej znajduje się na tym okręcie, które naprawdę robi potężną tutaj robotę. Arti się w tej chwili tutaj pali, no ale Nie wiem, czy to jest dobry wybór, bo słuchajcie, ten okręt ma bardzo dużą możliwość podpalania i można byłoby spróbować tutaj na odległość tłuc tego Degrosa z pocisków podpalających. A tutaj jednak kolega próbuje cały czas strzelać z pocisków przeciwpancernych. No, jeżeli jemu się tak tutaj dobrze pogrywa, to myślę, że to jest dobry wybór. Salwa za salwą, zobaczcie, no Jean Bart troszeczkę tu dostaje. Eee, no i ciężko teraz powiedzieć, jak tutaj się będzie sytuacja przedstawiała, tym bardziej, że kolega się non-stop cały czas wycofuje. Zresztą się też jemu tutaj nie dziwię, bo zobaczcie, środkiem przepływa Nowy Orlean, do tego jest tutaj De Gros, do tego tutaj jeszcze chyba Benson pływa, jak się nie mylę. I jeszcze mamy Caracciolo, tak chyba? Zaraz sprawdzimy, czekajcie, żebym tutaj nie... Tak jest, Caracciolo, zobaczcie, jest i Iowa, więc tutaj jest duże zagrożenie. W tym momencie bok swój pokazuje. De Gros poszła tutaj salwa do niego. No tak jak mówiłem, no troszeczkę tutaj jest niecelny ten okręt. Jest niszczyciel. Niszczyciel, trzeba było próbować tego niszczyciela, chociaż jeden, jeden pocisk, bo jednak ten Benson potrafi tutaj narobić troszeczkę gnoju. No i jest trafienie. Bardzo skromne. Lexington próbuje uciekać, ewakuuje się tutaj. W dalszym ciągu Artilogan się wycofuje, płynie tyłem. Bardzo dobrze tutaj zagrywa z tego względu, że Jean Bart ma bardzo potężną, bardzo potężnie mocną tą, ten, ten przód cały na tym okręcie, więc ten okręt potrafi z przodu troszeczkę przyjąć. Ale i tak mimo wszystko on tutaj jest obijany od tego Degrosa, od Caracciolo i Iowy, która tam za górką siedzi, szczai i za chwilę jeszcze, zobaczcie ten rozrzut, i za chwilę jeszcze wypłynie Nowy Orlean, który przyczyni się tutaj do obijania Jean Barta. No jeszcze Lexington próbuje pomóc tutaj temu Bartowi. Artilogan celuje, celuje, ale no, no nie ma co się ukrywać. dziewiętnaście kilometrów to jest jednak duży rozrzut na dziewiętnaście kilometrów tych pocisków. Zobaczcie, jak to wszystko nieładnie tutaj leci. Trafia po jeden, po dwa pociski, po rykoszecie, po rykoszecie. No i teraz chyba się zacznie konkretna impreza. Caracciolo tutaj wypływa, przyjmując kapa.
No ja nie powiem, że nie, no ale bym próbował go w tym momencie, jeżeli on przypłynie przodem, próbowałbym go jednak podpalać. Na tym okręcie to jest naprawdę sztuka żonglowania tymi pociskami, raz podpalające, raz przeciwpancerne i robię tutaj dobrą robotę. Tym bardziej, że ten okręt dość fajnie tutaj szybko przeładowuje. Jeszcze ma dodatkowe przeładowanie pod literką Y. Poszła salwa do, do Caracciolo, on tu jest obijany również chyba od Ki przez Kijowa. Zobaczcie, salwa za salwą od Kijowa idzie ładnie, ale wychodzi Orlean. I nawet się nie patrzy tutaj na tego Jean Barta, tak jakby go nie było, i pokazuje swój pomalutku bok. Zobaczcie tutaj na wskaźnik i zaczyna bok pokazywać, jeżeli Rogan weźmie teraz, przeładuje tutaj te pociski, zapewne ukara tego Orleana za ten błąd, który on tutaj popełnia w tej, w tej bitwie. Jednak próbuje jeszcze kontować. Poszła sa- Jest i o matko, dwie cytadelki i zatopienie, kurczę, niesamowite, dewastujące uderzenie. Poszedł na dno, nawet się tego ten kapitan na tym okręcie nie spodziewał, no coś niesamowitego jest. I następny y, nowy Orlean. Czyżby ten Orlean dołączył do kolegi? Jest, zobaczcie. <laughs> No coś niesamowitego. Chciałem powiedzieć, że ten nasz kapitan nic, tylko się cofa, cofa, a to jednak, zobaczcie, kara te okręty tutaj pokazują swój bok. Caracciolo również to samo robi, co tamte okręty. Ma te działa przestawione na Jean Barta, ale pokazuje jednak swój bok, swoją cytadelę. Następne dwie cytadele. <laughs> Już jest na dnie trzy zatopienia. Zobaczcie, w jakim y, krótkim odstępie czasu w tej chwili Iowa już pewnie myśli, czy ja też zaraz nie dołączę do swoich kolegów. No pięknie tutaj schodzi. No i jest Iowa ze swoim szlachetnym bokiem. Również pokazuje swój bok. Jest tam dym postawiony. Czy w tym dymie jeszcze jest niszczyciel? Zapewne jest. Salwa za pięć tysięcy. Szybkie przeładowanie jeszcze tutaj działa. Jednak z tego dymu chyba je, będzie obijał tutaj Jean Barta Benson. Raczej, raczej tak. Wypływa Benson.
Czy uda się jeszcze tutaj ściągnąć jego dodatkowa artyleria obija? To właśnie to, co mówiłem, że płynąc bokiem to i już jest trafienie. Kijów likwiduje. Bardzo ładnie ten Kijów tutaj w tej bitwie pogrywa. Super ekstra. Ale jeszcze jest ta Iowa, która cały czas gdzieś tam za górkami kombinuje, płynie. No, to jest piętnaście kilometrów. Ja z tego momentu, ja osobiście bym przełączył się na pociski O B i próbował jego podpalić, przy podpaleniu przejść na przeciwpancerne, żonglować w tym momencie tymi pociskami, ale ten kapitan sam dobrze wie, co robi. Jest salwa. Ale popatrzcie z boku, jak pięknie yy, płynie Ragnorak bodajże i on teraz popełnia błąd, pokazując swój bok i można byłoby tego Ragnaraka bić. Tu widać na minimapie, on nawet w tej chwili widać, co tutaj się wyprawia, ale, ale tutaj wynagrodzi zapewne to Iowa. Popatrzcie, robi to samo, pokazuje, pokazuje swój bok, uciekając gdzieś tam w drugą stronę. Yy, obawiał się tutaj Degrosa, który jego potężnie obija. Poszła salwa. No z takiego bliska pewnie takiego rozrzutu już nie ma. Jest trafienie za osiem tysięcy niespełna. Jest obijana i Iowa dość tutaj mocno. Z każdej strony. Pomern wrócił się, słuchajcie, środkiem, pomaga tutaj obijać. I poszła salwa do Iołki. Jest zatopienie, już mamy czwartego fraga. I jednak tutaj się już opłacało zostać na tyłach. I teraz jeszcze zostaje Ragnorak. On również tutaj płynie, pokazując swój bok. Bardzo mądrze zagrywa Jean Bart. Cały czas cofa się do tyłu i płynie, płynie, pokazując tylko swój dziób, gdzie jest dość mocny pancerz. Nie dostaje tutaj wielkich obrażeń. Słuchajcie, jak tutaj pociski obijają się od tej stali. Na tym okręcie salwa jedyne dwa tysiące trzysta. To jest właśnie to, co mówiłem, że Jean Bart to bardzo, bardzo coś sieje tymi pociskami na lewo, na prawo. Nie jest zbyt celnym okrętem, ale jest i Ragnorak. No ach, tu się mapa koledze naszemu skończyła. Zdobywa wsparcie oraz duży kaliber. W tej chwili będzie się tutaj zsuwał po tej linii, ale Ragnorak pokazuje swój bok i pewnie zostanie za to ukarany. No Arti, ładuj i strzelaj. Zobaczmy, czy to wejdzie. Poszła salwa. Dostaje tutaj za jedenaście tysięcy dwieście z groszami.
No i myślę, że ten Ragnarok za chwilę spocznie. Ach, tutaj dostaje Jean Bart. Pali się ten Ragnarok, artyleria dodatkowa Jeana Barta, o, tutaj od Jeana Barta obija. Zniszczenie działa. Jest naprawione. I no, jest zatopienie, jest Kraken uwolniony. Bardzo ładnie, bardzo ładnie. Jednak opłacało się tutaj zagrać na tyłach. E, wspomogli tutaj jego koledzy. Dziękuję Ci, Arti, za podesłanie e, tego filmu. A na film oczywiście zaprosił Was Arti Logan z klanu Flota Czarnej Perły.